Otworzone, jest otworzone okno.
Jest otworzone okno, a, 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 ale mama włączyła?
Tak. Nic.
Ale mówiłeś, że włączyła coś.
Nic nie łączyła.
No ale co to by nie, no zaczekaj, no coś przed chwilą mówiłeś, że coś włączyła.
Nic.
Ale jak to się nazywało? No po, poproszę cię, powiedz mi.
Kaloryfer.
Ja nie rozumiem, jak?
Kaloryfer to są to jest gorące.
To?
Coś innego.
To nie jest... To nie jest to?
Nie, coś innego.
A, a to, co ty mówisz, to jak wygląda?
Ma kreski, tam jest y, taki, taki las, taki, taki coś, takie, takie co jest, co, co ma taki, taki pilotek i tam
Pilote? Pilotek ma?
tak i pokazuje literki.
Aha.
Literki.
To jest taki... Wiem, wiem, o co ci chodzi. To jest, ma taki mały wyświetlacz i tam są cyferki się pokazują cały czas.
Taki kaloryfer.
Tak? Aha, ale to jest białe?
Tak, całe białe.
Całe białe. A są podłączone jakieś rury do tego?
Tam w środku są rury.
A co, co w środku jest w nim?
W środku leci, leci, leci brudna woda i potem ta brudna woda się zamienia z gorącą wodę.
A i ta woda, i a, czyli ta woda jest zimna czy gorąca? Gorąca, tak?
Gorąca. Bo ona jest bardzo, bardzo jest gorąca i ona jest bardzo, leci brudna woda.
I mhm. A, a dzięki te, dzie, po, po co ta woda jest gorąca?
Żeby, żeby cieplić, żeby cieplić, cieplić dziecko.
Dziecko?
Tak.
Które dziecko?
Nie.
Ciebie, aha. Czyli co?
I ciebie.
I mnie, ale ja nie jestem dzieckiem.
Ale ty jesteś duży chłopak.
Duży chłopak.